Właśnie w tej chwili stoję na grobie.
Nie, naprawdę?
Pod schodami kościoła pochowany jest jeden z XIX-wiecznych duszpasterzy, który, podobnie jak Pac w Wilnie, zażądał, żeby go pochowano pod posadzką, pod schodami kościoła świętych Piotra i Pawła na Antokolu. Tak właśnie tutaj jeden z kapłanów chciał, żeby bez żadnej tablicy, ale żeby jego pochowano tu pod schodami kościoła tak, by jako grzesznik taką pokutę swoistą miał, by deptano go nawet po śmierci. Taka oznaka wielkiej pokory owego człowieka. W ołtarzu głównym za chwilę zobaczymy obraz Matki Boskiej Kalinowskiej. Jesteśmy pod kościołem świętej Anny w Kalinówce Kościelnej i tu trzymamy bardzo ważną rzecz w ręku. Klucz, bez którego się nie dostaniemy do środka. Chodźmy. Turyści, którzy odwiedzają Kalinówkę, chcąc obejrzeć wnętrze kościoła, jeżeli trafią, że w sam raz jest msza święta odprawiana, no to wejdą, bo kościół będzie wtedy otwarty, ale tak w tygodniu to faktycznie trzeba albo wcześniej zadzwonić, umówić się, albo trafić, że ktoś będzie, czy kościelny, czy ksiądz na plebanii i wtedy będzie możliwość.
Proszę księdza, ja dużo podróżuję, ale powiem jedną rzecz. Pierwszy raz widzę taki <laughs> zamek. No, ole.
Stary, prawdziwy zamek, jeszcze kowalskiej roboty.
Tak jest.
Proszę bardzo. I wchodzimy do kościoła. Zapalę światło. Jesteśmy we wnętrzu kościoła świętej Anny w Kalinówce Kościelnej. Nie jest to pierwszy kościół, który istniał w tym miejscu, ponieważ sama parafia była powołana do życia w XVI wieku.
Także z XVI wieku przekazy o kościele, który tutaj istniał, też to był drewniany kościół. Potem pod koniec XVIII wieku, 1761, tamten pierwszy drewniany kościół był podobno w katastrofalnym stanie i trzeba było go zamienić na nowy, tak że postawiono sumptem ówczesnych parafian nowy kościół kalinowski. Co możemy w tym kościele zobaczyć z dawnego wyposażenia? Pewne elementy, nie w całości, szkoda, ale pewne elementy się zachowały, na przykład anioły, manierystyczne anioły, które mamy na ołtarzu głównym, wieńczące ołtarz główny. Archanioł Michał. Po drugiej stronie, ale to niestety już nie manierystyczny, to zapewne Archanioła Gabriela zabrakło, czy Archanioł Gabriel uległ zniszczeniu, zagubieniu, trudno odpowiedzieć już teraz. Został zamieniony na figurę taką z przełomu XIX i XX wieku, ale inne z aniołów są, czego im brakuje, takie mają dziwne gesty rąk. One musiały pierwotnie trzymać lampy wieczne i stąd właśnie takie ułożenie rąk, które podtrzymuje, widać, że brakuje im tego czegoś, co było pierwotnie w rękach. W ołtarzu głównym za chwilę zobaczymy obraz Matki Boskiej Kalinowskiej. Czy już się cały odsłonił?
Tak, proszę księdza.
XVII-wieczny wizerunek Matki Boskiej w typie Salus Populi Romani, czyli Zbawicielka ludu rzymskiego. To jest typ przedstawienia maryjnego bardzo popularny na ziemiach dawnej Rzeczpospolitej. Widzimy, że Maryja ma na głowie i Jezus mają na głowie korony. Oczywiście to nie był wizerunek koronowany koronami papieskimi, ale jako że ten wizerunek do tej pory ciągle odbiera cześć, jest czczony przez tutejszych parafian, przez pielgrzymów, którzy też tu się pojawiają, to i te sukienki na obrazie, i korony, one świadczyły o tym kulcie oddawanym Matce Bożej, a też są wota. Czy było więcej? Zapewne mogło być więcej wot, ale cała nasza historia, ona jest taka, że przez wieki nasze świątynie były nieraz grabione, były różne kataklizmy, nieraz na różne cele przeznaczano wota, były zbiórki narodowe, no i w taki sposób przetrwało do naszych czasów to, co przetrwało. W ołtarzu mamy po obu stronach ludowe rzeźby świętego Stanisława albo świętego Wojciecha. No, bo mamy tu świętego biskupa. I teraz można byłoby dyskutować, czy to jest Wojciech, czy Stanisław. Po tej stronie to już na pewno święty Kazimierz Królewicz, ponieważ jest w tej mitrze książęcej na głowie.
Proszę księdza, kto jest autorem?
Autorów nie znamy. Bardzo często ci artyści sprzed wieków, oni nie sygnowali swoich dzieł, a robili to po to, bo oni tworzyli nie dla swojej chwały, ale dla chwały Pana Boga. Teraz każdy artysta stara się zostawić swój podpis, choćby swoje inicjały, a przed wiekami ważne było, że Pan Bóg wie. Ludzie nie musieli wiedzieć. Zwłaszcza też, że wiele z tych dzieł sztuki, ono było na ołtarzach, wysoko, gdzieś niedostępnych dla człowieka. Ale, jak uważano, dostępnych dla Pana Boga. I to Pan Bóg miał to widzieć, miał widzieć ten owoc ich pracy. Na zwieńczeniu ołtarza mamy oczywiście świętą Annę nauczającą Maryję.
Mhm.
Niekiedy spotykamy się z takim określeniem święta Anna Samotrzecia. I tu mamy ludową figurę, dwudziestowieczną figurę, przedstawiającą właśnie świętą Annę Samotrzecią. Kiedyś długi czas zastanawiałem się, co to znaczy samotrzecia. Aż ktoś mi w bardzo taki prosty sposób wytłumaczył. Pierwszy jest Jezus. Druga Maryja.
A Anna sama trzecia. I właśnie stąd, gdy będziemy słyszeli święta Anna samotrzecia, to pamiętajmy, pierwszy Jezus, druga Maryja, a Anna, która była babką Jezusa, matką Maryi, sama jest trzecia.
Piękna figura. Byłem parę razy w kościele jakoś nie zwiedzając szczegółowo. Teraz dopiero pierwszy raz tak jakby człowiek zatrzymał się na dłużej.
Tak.
Ma piękną opowieść dzięki księdzu i po prostu piękne.
W ołtarzach bocznych bardzo popularne przedstawienie Przemienienia Pańskiego. Właściwie w wielu kościołach mamy XIX-wieczne obrazy, najczęściej to właśnie XIX-wieczne, przedstawiające Przemienienie Pańskie. Wyżej święty Antoni z Dzieciątkiem Jezus, a znowu po przeciwnej stronie w ołtarzu mamy obraz świętego Mikołaja. Pierwotnie święty Mikołaj był współpatronem tej świątyni, ale co więcej, fundator tej świątyni, fundator w ogóle parafii, Mikołaj Radziwiłł. No to też było takie nawiązanie do właśnie fundatora parafii, do tego, dzięki któremu tutaj parafia powstała.
A organy?
Organy, zabytkowy instrument. Są to XIX-wieczne organy z przeróbkami dwudziestowiecznymi. Powstały gdzieś zapewne na przełomie XIX i XX wieku. Na chórze muzycznym też duża figura Chrystusa, Króla Wszechświata, dwudziestowieczna, ale z początku XX wieku figura. Najstarszym elementem, który znajdziemy w tym kościele, a pochodzącym z tej pierwotnej świątyni, ta chrzcielnica teraz służy jako kropielnica. To jest ten element, który musiał być w tym pierwotnym kościele XVI-wiecznym. Prosta, bez żadnych ozdób, ale teraz pomyślmy sobie, przez wieki ile dłoni tutaj czerpało wodę święconą, żeby uczynić znak krzyża, zliczyć nie da się w żaden sposób.
Myślę, że można jeszcze wejść na chór, żeby z góry zobaczyć taką perspektywę kościoła.
Mhm.
To ja już nie będę wchodził. Zostanę na dole.
Dobrze. To proszę Państwa, ja wejdę na chór, żeby przedstawić dla Was perspektywę i widok z samej góry, tuż obok pięknej figury.
Zapewne ktoś spyta, co tutaj mamy? Krzyż, a obok ktoś powie dywanik, czarny z krzyżem. Nie dywanik, całun pogrzebowy. One są rozkładane na msze święte za zmarłych. To jest zwyczaj, który jeszcze w niektórych parafiach się zachował. W najnowszych parafiach, które powstają, no już raczej tego zwyczaju nie ma, ale w tych starych z tradycjami takowe zwyczaje się uchowały. Kiedyś rozstawiano w ogóle katafalk, na katafalku trumnę, pusta trumna, ale właśnie służąca jako taką część dekoracji tego castrum doloris, właśnie tej dekoracji takiej przywodzącej na myśl tę prawdę, że przed nami jeszcze życie wieczne, że to, co mamy tu na tej ziemi, nigdy się nie kończy.
A proszę księdza, te figury wysoko umieszczone, właśnie
Na belce tęczowej mamy scenę ukrzyżowania i właśnie Jezus na krzyżu, Maryja i święty Jan pod krzyżem.
na belce.
To też rzeźby, które mogą pochodzić i zapewne pochodzą też z tego pierwotnego kościoła, ponieważ one są jeszcze w takiej tradycji gotyku. Późnogotyckie rzeźby, nie barokowe, ale późnogotyckie rzeźby. A zachowały się do naszych czasów dlatego, bo stoją wysoko i były niedostępne dla tych, którzy uważali, że zmieniają się mody, że coś jest stare, więc trzeba zastąpić nowym, że są rzeczy ładniejsze. No bo teraz możemy dziwić się, że tak myślano, ale my dalej tak myślimy. Bardzo często bywa, że jakieś cenne elementy, nawet pamiątki, które mamy w domu, bywa, że wyrzucamy, bo mówimy, to stare, niech będzie nowe. To już niepotrzebne, po co nam to?
A nie myślimy, że to są takie ślady historii, ślady dawności. Jesteśmy teraz na przykościelnym cmentarzu. Nie dziwmy się, że mówię o cmentarzu przykościelnym, ponieważ do Soboru Trydenckiego był zwyczaj, że chowano zmarłych w obrębie kościoła i placu kościelnego. Także tu jeszcze mamy niektóre ślady po funkcjonującym tutaj cmentarzu, czy w ogóle po takim założeniu cmentarnym, nieliczne w postaci krzyży czy fragmentów pomników. No tu grób jednego z księży, ale to już nawet współcześnie jest zwyczaj, że kapłani nieraz są chowani w obrębie kościoła, placu kościelnego i na cmentarzu grzebalnym, i tak na tym cmentarzu przykościelnym.
To 1955.
Tak, no taki powiedzmy, że współczesny pochówek.
Ale ten już 1880.
Tak. Te żeliwne krzyże, tablice, które tutaj mamy, one zapewne pochodzą z hut w Sztabinie. Tam właśnie te huty sztabińskie, one były takie bardzo popularne, produkty stamtąd i właśnie zamawiane tam krzyże, tablice epitafijne, nagrobne, one były na cmentarzach tutaj naszego regionu dość popularne. Ale tutaj, kiedy jesteśmy na tym cmentarzu przykościelnym, to jest jeden grób, o którego istnieniu nawet nie zdajemy sobie sprawy. Właśnie w tej chwili stoję na grobie.
Nie, naprawdę?
Pod schodami kościoła pochowany jest jeden z XIX-wiecznych duszpasterzy, który, podobnie jak Pac w Wilnie, zażądał, żeby go pochowano pod posadzką, pod schodami kościoła świętych Piotra i Pawła na Antokolu. Tak właśnie tutaj jeden z kapłanów chciał, żeby bez żadnej tablicy, ale żeby jego pochowano tu pod schodami kościoła tak, by jako grzesznik taką pokutę swoistą miał, by deptano go nawet po śmierci. Taka Oznaka wielkiej pokory owego człowieka. Bo my zawsze chcemy, żeby nas doceniano, mówiono, kim to my nie jesteśmy. A tutaj jego pragnieniem było to, żeby zapomniano o nim i żeby deptano go, i żeby w ten sposób umniejszać go. On im mniejszy, tym Chrystus większy.
Proszę księdza, chciałem za to bardzo podziękować. W żadnym przewodniku i w internecie tego bym się nie dowiedział, a jest to niezwykle interesująca historia.
Taka swoista perła.
Sama dzwonnica też jest wpisana do rejestru zabytków.
Tak, tak. Bardzo podobne dzwonnice zobaczymy na przykład w pobliskim Korycinie. W niektórych parafiach właśnie tego typu dzwonnice kamienne, które służyły jako takie jednocześnie bramy, wrota do kościoła, powstawały w wielu parafiach.
I proszę księdza, otaczający mur to początek XX,
To też XIX wiek.
XIX.
Tak, tak, tak. Rozglądam się teraz, bo słychać gęsi, dzikie gęsi. Dziś jest mgła, więc nie widać. Może zobaczymy zaraz klucz lecących gęsi. O! Przelatują, ale tylko dosłownie taki cień w tej mgle. Ostatnie dni klucz za kluczem dzikich gęsi. Zastanawiam się, czy one w tym roku w ogóle <laughs> odleciały na zimę. Ale teraz, no widać, wiosna będzie bardzo wczesna, bo takie mnóstwo dzikich gęsi i przylatających teraz tutaj, powracających na swoje siedliska, dawno chyba nikt nie widział.
Przyroda budzi się do życia.
Przed chwilą, idąc do kościoła, widziałem kępę przebiśniegów, które już wysadziły swoje główki i już zaczęły kwitnąć.
A tak naprawdę, proszę księdza, mamy środek zimy i pogodę nie najlepszą do zwiedzania, bo mgła dookoła, troszeczkę siąpi deszcz. Niemniej wycieczka do Kalinówki Kościelnej wcale nie musi się wiązać z piękną pogodą, bo my tutaj dostaniemy niezapomniane wrażenia takie duchowe wewnątrz.
Tak, bo nie zawsze musi być tak, że wyjazd wiąże się nam z piknikiem. Nieraz i bez tego pikniku, język polski jest trudny, prawda?
Tak. Nieraz bez takich innych atrakcji okazuje się, że wrażenia, nie tylko jakieś wizualne, ale i duchowe, one odgrywają wielką rolę.
I dlatego ta Kalinówka Kościelna, proszę Państwa, będzie ucztą zarówno i dla ciała, i dla duszy. I proszę księdza, bardzo dziękuję.
I jeszcze nie koniec.
O!
Jeszcze nie koniec. Wyjdźmy na chwilkę na plac przed kościół. I tutaj chciałem jeszcze dwie rzeczy pokazać. W kościele, gdy byliśmy, to na chórze, tam widzieliśmy figurę Chrystusa Króla Wszechświata. I jeszcze raz Chrystus Król Wszechświata jest tutaj umieszczony przed kościołem. Widać, jak w szczególny sposób tutaj jest wielki kult i maryjny, ale i kult Chrystusa Króla Wszechświata. Figura też z przełomu XIX i XX wieku.
Może ten sam autor, artysta.
Bardzo często tego typu figury, one pochodziły z pewnych warsztatów, na przykład bardzo popularne były warsztaty jasnogórskie, gdzie drogi krzyżowe, figury, obrazy, tam artyści produkowali prawie na skalę przemysłową i one były potem zamawiane, rozsyłane do różnych zakątków Rzeczpospolitej. Rzeźby często trafiały tutaj do naszego regionu nie tylko z warsztatów takich jasnogórskich, ale na przykład warsztaty w Płocku, Włocławku, z Mazowsza. Dalej tutaj też parafie zaopatrywały się często w naczynia liturgiczne, szaty liturgiczne, ale i tego typu figury w Wilnie, bo tam kapłani jeździli do biskupa, do kurii i często z Wilna pochodziły też pewne rzeczy, które potem stanowiły wyposażenie kościoła. A teraz jeszcze jeden element, na który zapewne nikt nie zwraca uwagi, ale w latach 20.
Był pomysł, były plany, aby ten kościół, perełkę, zastąpić nowym, ale murowanym kościołem i zaczęto gromadzić materiały budowlane na budowę nowego kościoła. Ta myśl z nieznanych mi przyczyn przepadła, ale kiedy zaglądamy za mur kościelny, to nagle widzimy złoża kamienia. Kamienie, które już były przywiezione na fundamenty nowego kościoła, niewykorzystane. No nikt nie powie, że tu mamy gołoborza, bo to nie ten region, bo to nie te uwarunkowania przyrodnicze. Ale nagle takie w tej chwili urokliwe, bo kamienie, takie kamienne pole, a jeszcze jak pięknie porośnięte mchem. To pasuje na zdjęcie do kalendarza.
A i tego nie wiedziałem, a tak blisko kościoła.
Właściwie kto na to zwróci uwagę? Kamień, który sobie leży, jest porośnięty mchem, ale ten kamień ma swoją historię.
No to proszę księdza, nie pozostało już nic innego, jak zaprosić wszystkich turystów do odwiedzenia Kalinówki Kościelnej.
Do odwiedzenia Kalinówki Kościelnej po to, żeby posmakować pewnych takich przeżyć duchowych. A teraz trzeba kierować kroki do pań z koła gospodyń wiejskich, żeby te pokazały pewne smaki, które też nakarmią nie tylko duszę, ale i ciało.
Jak to pięknie ksiądz trafia w moje intencje, bo ja właśnie organizuję takie wycieczki, żeby było zawsze coś dla duszy i dla ciała, a Kalinówka Kościelna jest ku temu idealnym miejscem.
I swego czasu chodzi, tak, <laughs> gdy przyjeżdżają do mnie goście z zagranicy, z Polski, to czym są zachwyceni tu w naszym regionie?
Będę musiał tu wycieczkę przywieźć.
Po pierwsze, atmosferą, charakterem, który mają ludzie, tą otwartością, taką sercem i gościnnością, a drugie, naszą podlaską kuchnią. Pani Gessler chyba nie ma szans. <laughs>
Musiałby dłużej poprzebywać. Tylko tutaj w Kalinówce, proszę Państwa, taki rarytas, taki specjał, który się nazywa kalinki.
Ach, ja bym sam w tej chwili za taką kalinkę chwycił, ale obawiam się, że ja powinienem uciekać przed wszystkim, co jest tak smaczne i tak słodziutkie.
No to ja zabieram się do pracy i do przedstawiania tych po prostu smaków z Kalinówki. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.